Francja postanowiła założyć sojusz z Polską, w czym ich relacje się polepszyły, a w razie kolejnej agresji Niemiec one zostaną już całkowicie zniszczone na tych terenach, a jedynie gdzie ich tereny zostaną, to w okupowanej Norwegii i okupowanej Białorusi, Ukrainie, części Rosji, Litwy, Łotwy i Estonii. No i w Mołdawii. Aha, i jeszcze Słowacji, bym był zapomniał. Francja też dlatego postanowiła zaatakować Meksyk. Dlaczego? Bo jakby ich relacje mogły się skłócić, a ich rząd mógł nie doceniać potencjału psychologicznego? No dobra, nieważne. Francja zaczęła atakowanie. Meksyk ma, miał dobrze wyszkoloną armię, a na tych terenach miał kilka placówek wojskowych, więc prawie odepchnęli Fran- Francuzów jakby spoza ich terenu. Francja znowu chciała podbić te tereny, a Meksyk bardziej się chciał wkurzyć. Więc doszli do układu, że Francja może zabrać sobie te oto tereny w ramach pokoju. Francuzi, Francuzi przystali na ten układ. Co ma się wydarzyć dalej?